Do ogólnopolskiego pakietu zniżek dla rodzin wielodzietnych Karty Dużej Rodziny dołączyła specjalna oferta dla chorzowian. Wkrótce wszyscy posiadacze Karty Dużej Rodziny z chorzowskim identyfikatorem będą mogli korzystać z promocyjnych cen biletów na basen, ligowe mecze siatkówki czy przedstawienia teatralne.
W różnych miastach różne podmioty chcą uczestniczyć w tym projekcie. U nas są to na przykład szkoły językowe, które nie są jednostkami samorządowymi, restauracje. Podam na przykładzie apteki. Apteka pod Orłem w Chorzowie zaoferowała zniżki na leki w wysokości 16%. Myślę, że przy cenach leków to jest znacząca pomoc. Zniżki na bilety do naszych instytucji również będą znaczącą pomocą. Zobaczymy, co będzie proponować. My nie odmawiamy żadnej pomocy. Jeżeli to będzie zniżka rzędu 5%, a ktoś inny zaproponuje 30%, przyjmujemy to z dobrodziejstwem inwentarza. Uważamy, że ważny jest udział w tym projekcie i każda forma pomocy jest dobra.
Do korzystania z programu uprawnieni są członkowie rodziny wielodzietnej, w której na utrzymaniu rodzice posiadają co najmniej trójkę dzieci. Akcja przeznaczona jest również dla rodziców zastępczych, osób prowadzących rodzinne domy dziecka oraz dla dzieci wychowywanych w rodzinie zastępczej lub domu dziecka. Co najważniejsze, prawo do korzystania z programu przysługuje niezależnie od dochodu.
Jeżeli przyjmiemy, że w 110-tysięcznym mieście mamy około 840-850 rodzin, w których jest trójka i więcej dzieci, to na pewno nie jest to zjawisko masowe. W czasach dawnych, 50-40 lat temu, takich rodzin było znacznie, znacznie więcej.
Wnioski można pobrać ze strony www.mpips.gov.pl oraz www.rodzina.gov.pl lub osobiście odebrać w Ośrodku Pomocy Społecznej w Chorzowie na ulicy Kruszcowej 22. Wypełnione wnioski należy złożyć w chorzowskim OPS-ie lub Centrum Inicjatyw Społecznych.
Na 30 lipca, czyli po miesiącu funkcjonowania Karty Dużej Rodziny, w Ośrodku Pomocy Społecznej przyjęto 102 wnioski, już 102 wnioski i wydano 156 kart. Te wnioski są sukcesywnie rozpatrywane, także myślę, że duża część z tych rodzin uprawnionych z tego skorzysta. Chciałbym, żeby wszyscy skorzystali, ci, którzy mogą.